Witam, witam w kolejnym odcinku PleyGra. Wreszcie mi się udało nagrywać y, grę S T A L K E R Cień Czarnobyla. <clears throat> A więc tak, tutaj za bardzo nie wiem, co zrobić. Czy muszę coś tutaj znaleźć? Ale nie wiem, czy mi się uda. Tutaj już <clears throat> dużo gości pozabijałem. Ale dobra, trochę opowiem o <clears throat> fabule, tak? Ale tak, znaczy nie, nie, nie o fabule, fabuły nie chcę zdradzać. Y, opowiem o stronie audiowizualnej. A więc tak, strona audio stoi na bardzo wysokim poziomie. Y, zamiast dubbingu w tej grze to jest lektor y, Mirosława Utty bodajże. <clears throat> I tak ogólnie gry, dźwięki wszystkie ładnie się prezentują. Szczególnie dźwięk takiego czujnika. Koniec gry. Zginąłem. Wczytam ostatni zapis. No włącz nagrywanie. Sorka z tą moją wtopę, ale jakoś tak wyszło. Dobra. Gra, to ta, y, powiedziałem o tej stronie audio, audio, tak jak powiedziałem, bardzo dobra. Jest wizualnie. A teraz o wizu-, y, audio jest bardzo dobra, a teraz o stronie wizualnej. Strona wizualna też nie jest najgorsza, musimy wziąć pod uwagę, że to gra jest z dwa tysiące siódmego roku bodajże. Jak na tamte czasy prezentuje się dosyć ładnie. W takich grach właśnie to jest gra mm, y, taka strzelaninka, taka F P P z, e, z elementami R P G. Elementy R P G to na pewno to, że możemy sobie z każdą postacią dowolnie porozmawiać, handlować. Y, ma na pewno to, że również mamy ekwipunek. Czekajcie, się pozbędę kilku tych, bo w sumie one mi są niepotrzebne. Napiję się piwka. Teraz tu możliwe, że ktoś będzie. Połączę latarkę. Bo nie, lepiej włączę. Ojej, napromieniowałem się. A nie, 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 przepraszam, wykrwałem się. To będzie mi teraz życie uciekało. Bandaż, bandaż, bandaż. Kilka bandażów to wystarczy.
No dobra, teraz powiem, ja jednak troszkę powiem o <clears throat> grze, o tej stronie troszkę fabularnej. <clears throat> Na początku budzimy się ze snu, nasz gościu znajduje. Jesteśmy naznaczeni. Jesteśmy sławnym stalkerem. Stalkerzy to są tacy ludzie, co żyją w zonie. Zona to to te miejsce, gdzie wybuchło to coś w Czarnobylu. To jest taki potwór niewidzialny. Z tym zawsze mam tu problemy. Ta gra jest bardzo realistyczna. Znaczy ma troszkę aspektów realistycznych. Na pewno ten Czarnobyl jest dosyć taki realistyczny. Yy, na pewno to, że taka ciekawostka, się broń zużywa. A czym więcej posłaliśmy wrogów do piachu, tym częściej broń się będzie zacinała. I inne różne takie problemy. Bardzo trzeba oszczędzać amunicję. Nie można robić tak jak ja teraz. Właśnie tak strzelam na pałę. Koniec gry. Dobra, to wiecie co? Ja wczy... Dobra, wyszłem na powierzchnię, chciałem wam pokazać, jak na powierzchni wygląda.
Ocaliłyśmy życie. Mało brakowało. Trepy zawsze wypełniają misję do końca.
Tutaj się wchodzi, tam do, do środka, tam nie chcę wchodzić.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
O, słyszycie teraz lektor Mirosława Utty.
Chodź, pokażę ci drogę. Tutaj jest cicho, możemy przeczekać.
Yy.
Sierej powiedział mi, czego szukasz. To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie. Bądź ostrożny i powodzenia.
Teraz powiem troszkę o plusach i minusach. Niestety na minusy te, na niestety kilka minusów też się znalazło. Ale to konkretnie będzie w, wymienione dokładnie w mojej recenzji na mojej stronie internetowej, ale teraz troszkę powiem. Na pewno minusem jest y, niestety troszkę monotonii. Y, również minusem, znaczy nie, to nie jest minus. To dam do plusów, a nie do minusów, bo niektórzy dają mi to, jak, znaczy słyszałem, że niektórzy dają to jako plus, niektórzy jako minus. Ja to dam jednak jako plus. Dobra. Zjem sobie coś. Aha, nie mam nic do jedzenia.
Upiłem się. To tak krzywo idę. O, te piknięcie to jest dźwięk czujnika. Dźwięk czujnika, który nas ostrzega. Ostrzega przed promieniowaniem, bo jesteśmy w sławnym Czarnobylu, tam ten wybuch był, tam wszystko jest teraz napromieniowane. To się skradam tak bardzo po cichu, bo wiem, że są żołnierze. A ja za bardzo jakoś nie mam ochoty z nimi walczyć. Mm. Tam jeszcze do minusów. <laughs> Do minusów. Hmm. Co by tu jeszcze powiedzieć o tych minusach? <clears throat> W sumie to już nie wiem. Ja ci już grę nie włączam, teraz takie podsumowanie. Tak z minusów to niestety oprawa y, wizualna nie, nie jest za bardzo dobra. Y, z minusów również yy, co ja tam mówiłem, czekajcie, bo zapomniałem. Wiecie co, teraz nie przypomnę wszystko, znaczy słyszeliście, to już mi teraz to wyleciało z głowy. Yy, aha, dobra, to teraz przejdę do plusów. Yy, minusy dokładnie będą w recenzji tekstowej, plusy. Ale tak, z plusów na pewno to ta ścieżka audio bardzo mi się podoba, szczególnie z tym Mirosławem Uttą. Do plusów na pewno należy klimat, połączenie gier akcji R P G, action R P G. Yy, Na pewno również dużym plusem jest yy, <clears throat> te realistyczne elementy typu właśnie zniszczenie broni, zużywanie się wszystkich rzeczy, ciuchów, wszystkiego. Yy, na pewno dużym plusem, znaczy plus dla mnie, a dla niektórych minus, bardzo duża inteligencja wrogów i wytrzymałość ich, to jest duży plus. Yy, na pewno tak z plusów to interakcja z otoczeniem też jest dosyć spora. No i to w sumie będzie koniec. Zapraszam na moją stronę pleygra kropka yoyo kropka p l. Narka.